Mam takie ostatnio przemyślenie, że po to jesteśmy tutaj na tej planecie, po to żyjemy, żeby dążyć do szczęśliwości. Mój idealny dzień to jest taki dzień, który wygląda każdego dnia inaczej. Czyli nawet jeżeli robię te same czynności, to staram się coś w nich zmieniać. To jest też takie clue do zdobycia trochę szczęśliwości w życiu. Mam takie ostatnio przemyślenie, że po to jesteśmy tutaj na tej planecie, po to żyjemy, żeby dążyć do szczęśliwości. Jakkolwiek można sobie to, wiecie, sobie wyobrazić, każdy z nas ma inne odczucie tej szczęśliwości, ale od razu jak to pada, to już w głowie gdzieś pojawiają się mechanizmy, które ci mówią, jak to jest dla ciebie. Do tego trzeba dążyć. Właśnie przez to, że teraz jesteśmy narażeni na bardzo dużo bodźców i na przykład platformy jak TikTok nas bombardują dopaminą, to później można mieć problem z w ogóle szczęściem w życiu, z znalezieniem sensu w życiu, bo dostajesz natychmiast tą nagrodę i jedną z metod, żeby się od tego uwolnić, jest właśnie przeżywanie tych samych czynności na nowo. Jak jedziecie na przykład do pracy, to żeby pojechać inną uliczką. I autentycznie to działa. Mózg przede wszystkim musi dostać bodziec, który wychodzi z automatu i nagle powoduje, że trzeba się troszeczkę zastanowić nad czymś. I to rozwojowo bardzo dobrze działa, a jak się rozwijamy, to jesteśmy coraz szczęśliwsi. Więc to może tak.
W sumie.